W piątek Polska pozostanie pod wpływem niewielkiego wyżu z nad południowego Bałtyku. Układ ten na ogół zapewni nam piękną pogodę, choć wcześnie rano wzdłuż południowej granicy kraju może słabo pokropić. Wieczorem na krańcach zachodnich zbliżająca się z nad Niemiec kolejna strefa frontów atmosferycznych zapewni burzową pogodę. Nad województwa zachodnie z nad Hiszpanii zacznie napływać upalne powietrze. Poza tym będziemy oddychali chłodniejszym atlantyckim powietrzem. Temperatura od dwudziestu trzech do trzydziestu dwóch stopni. W sobotę pozostaniemy pod wpływem słabego wyżu z nad Śląska. W Polsce przez większą część dnia powinno być pogodnie. Uwaga! Po południu na północy kraju oddziałujący chłodny front atmosferyczny zapewni gwałtowne burze. Grzmieć może również w województwach zachodnich. Przeważająca część kraju pozostanie w upalnej i parnej masie powietrza napływającej z nad Hiszpanii. Na krańcach północnych za frontem zacznie napływać chłodniejsze, polarne powietrze. Temperatura od dwudziestu pięciu do trzydziestu czterech stopni. W niedzielę nasz kraj znajdzie się na skraju rozległego wyżu z nad Europy Zachodniej. Na Górnym Śląsku i w województwach wschodnich przemieszczający się na wschód chłodny front atmosferyczny zapewni gwałtowne burze. Im dalej na zachód, tym będzie coraz pogodniej. Krańce południowo-wschodnie pozostaną w ustępującej, upalnej masie powietrza napływającej z południa kontynentu. Poza tym napłynie chłodniejsze, atlantyckie powietrze. Temperatura od dwudziestu dwóch do trzydziestu dwóch stopni.